Dzisiaj temat to Bóg Abrahama. To jest taki bardzo prosty temat, dlatego że chcę z wami się podzielić tylko jedną myślą, którą mam na ten rok. <clears throat> Ale najpierw przeczytam fragment Księgi Rodzaju, kiedy Bóg mówi do jeszcze Abrama. On mówi tak, 17 rozdział, pierwszy werset. Ja jestem Bogiem Wszechmocnym. Żyj ze mną w zażyłości i bądź bez skazy. Mocne to jest, czy nie? Czy ktoś z nas jest bez skazy? A Bóg już w 17 rozdziale Księgi Rodzaju mówi do Abrama: żyj ze mną w zażyłości i bądź bez skazy. Jak myślicie, czemu najpierw powiedział żyj ze mną w zażyłości?
No bo to jak będziesz żył z Bogiem, to możesz być mniej więcej bez skazy.
Mniej więcej. No tak. Jakikolwiek rozwój duchowy bez Jezusa ma zero sensu. Tak? Więc chciałem wam przypomnieć o tym aspekcie naszej wiary, w której jest ona relacją, jest więzią. I musimy uciekać od takiego traktowania Boga, które redukuje go do systemu, ideologii, zewnętrznych tylko jakichś rytuałów, do przepisów. Ostatnio ktoś zadał mi pytanie, czy to i to jest grzechem. No i tak jakbym miał tabelkę grzechów, to bym powiedział tak. Ale zanim mogę to powiedzieć, to muszę powiedzieć o innych rzeczach. A dlaczego to zrobiłeś? Czy to było umyślnie, czy przez przypadek? Czy to było dlatego, że to zaplanowałeś, czy dlatego, że to wyszło pod wpływem emocji nagle? Więc musimy patrzeć trochę szerzej. I najlepiej nie jest pytać człowieka, tylko pytać Ducha Świętego, nie? Zaglądać do Jego słowa i tam szukać odpowiedzi. Bóg mówi do Abrama: żyj ze mną w zażyłości i bądź bez skazy, bo tylko życie w zażyłości z Bogiem daje nam rozwój, daje nam pomnażanie naszych cnót, daje nam ten moment w naszym dniu, kiedy Bóg pobudza nasze sumienie i mówi: słuchaj, to co zrobiłeś nie było do końca okej. I On nie mówi tego po to, żeby potępić. A po co to mówi?
Po co Bóg takie rzeczy może robić?
Jest obietnica.
Mhm.
Tego, że będziemy w nim zażyłości, to będziemy bez skazy.
Tak. Ale też tego, że On będzie sam nas prowadził. Że On sam będzie nam pokazywał, co jest dobre, a co złe. I kiedy będzie przychodził i będzie to robił, to po to, żebyśmy my mieli szansę na zmianę. Żebyśmy mieli szansę na nawrócenie. Na zmianę myślenia, a w konsekwencji zmianę kierunku życia. I wiecie, to też pokazuje taką prawdę, że ten, kto żyje z Bogiem, jego celem jest po pierwsze Jezus, a po drugie stawanie się jak Jezus. To znaczy, że jego celem jest uciekanie od tego, co złe. To znaczy, że jego celem jest powstawanie z upadku. To znaczy, że jego celem jest nabywanie mądrości i wybieranie tego, co dobre. Po co? Po to, żeby było owocnie. Po to, żeby życie tego człowieka się rozwijało. Po to, żeby mógł być światłem dla innych. To jest cel naszego życia na ziemi. Nie żeby było nam łatwo, przyjemnie i komfortowo, ale żebyśmy mogli być światłem dla innych i żeby jasno świecące światło miłości obecnej w nas i wypływającej z nas, mówię tu o miłości chrześcijańskiej, żeby ta miłość przyciągała ludzi do Boga. Nie da się tej miłości mieć bez zażyłości z Jezusem. Więc chcę was zachęcić do tego, żebyście przyjrzeli się swojemu sercu na początku roku i zobaczyli, w jaki sposób traktujecie Boga, jak na Niego patrzycie. Czy przejadł wam się? Czy nie ma Go w waszej codzienności? A może jest wciąż tym, który jest celem waszego serca? Może jest tym, którego kochacie i chcecie tą zażyłość pogłębiać. I pamiętam taką sytuację, <clears throat> kiedy byłem w jakimś miejscu, jakaś kobieta mnie spytała, popatrzyła na obrączkę, mówi, ma pan żonę? Ja mówię, no tak. A ona do mnie, że no i co, żona pana nawróciła. Ja tak się trochę wkurzyłem, mówię, nie, Bóg mnie nawrócił. <laughs> Co żona? Ale to jest takie częste dość, że kobieta po prostu tłucze i tłucze do bram niebios i facet się w końcu nawraca, nie? Ale <clears throat> też często to dzieje się tak, że facet wchodzi w związek, czy kobieta, ten związek ich zmienia.
Mieliście kiedyś takie doświadczenie? Widzieliście coś takiego? Że miałeś kumpla, koleżankę, który był taki, potem wszedł w relację i ta relacja go zmieniła. Na tym gruncie ludzkim to bywa na lepsze, na gorsze. Natomiast na tym gruncie boskim bycie w relacji z Jezusem ma nas zmieniać codziennie. Codziennie. I za każdym razem, kiedy odchodzimy od Niego, <clears throat> możemy wrócić. I to spotkanie znowu nas przemieni. Więc nie bójmy się spotykać z Nim, nie bójmy się w tej zażyłości trwać, nie bójmy się coraz bardziej jej pogłębiać i szukać miejsca i czasu na to, żeby to realizować w naszym roku. Bo wierzę, że kiedy zadbamy o tą rzecz, o tą zażyłość, to Bóg będzie nas prowadził coraz bardziej i bardziej do doskonałości, coraz bardziej będzie przemieniał nasze serce i będzie nas uwalniał z różnych zachowań, trudnych emocji, które możemy doświadczać, czy też z różnych dążeń, które niekoniecznie muszą być od Boga. To jest Jego obietnica. Żyj ze mną w zażyłości, a będziesz bez skazy. Któregoś dnia. Jak nie tu, to tam. Amen?